Witajcie na kanale Czytamy Razem Książki. Ja jestem realprinceds i o dokładnie takiej samej nazwie realprinceds mam też drugi kanał beauty lifestyle'owy, ale pomyślałam sobie, że chcę czasami pogadać o czymś innym, o książkach, o wydarzeniach kulturalnych, o jakichś filmach, które widziałam w kinie albo po prostu na, na jakiejś tam platformie Netflixie na przykład. I dlatego postanowiłam założyć ten drugi kanał Czytamy Razem Książki. Na Czytamy Razem Książki na tym kanale recenzje ukazują się raz w tygodniu w niedzielę, także serdecznie Was zapraszam. A w dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was recenzję książki o wdzięcznym tytule Psychopaci. Także jeżeli chcecie zobaczyć i posłuchać o tej książce, serdecznie zapraszam do oglądania dalej. Książkę Psychopaci przesłuchałam na audiobooku na platformie storytel kropka p l i powiem Wam, że ją przesłuchałam y, tak jeden raz y, całą i parę razy y, w, skubałam w różnych momentach, przygotowując się do tej właśnie dzisiejszej recenzji. Czyli oznacza to, że książka mi się podobała, skoro chciało mi się do niej wracać i jeszcze uśmiech mam na twarzy. Mm, wiecie, lubię takie tematy, psychopaci. Nie wiem, nie wiem, jakie macie wyobrażenia, co byście myśleli, że ja Wam teraz opowiem, co w tej książce jest. Przygotowując się do tej recenzji, ja sobie przejrzałam e, opinie innych osób, m, czytelników, co oni napisali o tej książce. I wiecie co, się zdziwiłam, bo to są negatywne opinie. Mm, przeczytam Wam jedną z nich. Liczyłam na okrutne historie o psychopatach. No i nie było. Tam rzeczywiście nie ma tam okrutnych, chociaż no coś tam jest, ale no najwyraźniej ta czytelniczka się zawiodła. Właściwie to chyba dużo czytelników się zawiodło na tej książce, bo y, ta książka przez dystrybutora, przez wydawcę była y, mocno promowana chyba właśnie tak niewłaściwy sposób, że, y, że ludzi ciągnęła taka, w mojej ocenie, nie może taka niezdrowa chęć y, sensacji, dowiedze, dowiedzenia się o czymś takim Kim jest ten psychopata, ten czarny charakter, jego tam e, rozbebeszyć go psychicznie. Tam w tej książce Psychopaci yy, Stevena Seagera, o której Wam zaraz opowiem, a właściwie już zaczęłam opowiadać, yy, tam nie ma opisów studium przypadków. Nie. Yy, czy ona jest mm, opisem, okru- czy na przykład nie jest opisem okrut- o okrutnych psychopatach, no to tutaj już tak... Yy, no słuchajcie, ona się zaczyna w ten sposób. Dalej Wam nie opowiem, ale początek mogę. Doktor zaczyna nową pracę. Ciśnie go mm, potrzeba finansowa, bo tam e, jakieś były, mm, no jakieś tam nieważne, coś tam z domem, wiecie, tutaj on opowiada też o swoim prywatnym e, życiu, że chcieli sprzedać, kupić, e, ma e, dziecko, żonę, na wówczas e, dwoje psów, już nie wiem jak tam z kotami, ale no ma rodzinę na utrzymaniu, ma to, to presję finansową, e, osiąganie płynności finansowej, mają mm, potrzebę kupna, sprzedaży domu, to oni są tam w trakcie jakiejś tam przeprowadzki. To w zasadzie to dla nas nie jest istotne, natomiast jest to istotne dla mm, takiej perspektywy e, osoby, która wykonuje zawód lekarza, ale też po prostu jest zwykłym człowiekiem, który potrzebuje utrzymać dom, mieć płynność finansową, e, znaleźć pracę, która mu pasuje w odpowiedniej odległości od y, zamieszkania i żeby to się wszystko godzinowo zgrywało. No, chyba wszyscy o tym wiemy, ale nieraz się o tym y, zapomina, kiedy się ocenia kogoś innego. Natomiast on y, właśnie takie kwestie ekonomiczne y, i takie prozaiczne y, tam często y, porusza. No i mm, rozpoczyna tą nową pracę na takim specjalnym oddziale wydzielonym y, w przestrzeni y, takiego kompleksu szpitalnego, wielu, wielu budynków. Jest tam taki jeden budynek mm, i taki kilka oddziałów, ale on jest akurat na konkretnym oddziale zatrudnionym, który mm, przetrzymuje przestępców, no, tytułowych psychopatów, którzy mają na sumieniu różnego typu zbrodnie, zabójstwa, często masowe, gwałty, no naj, najokropniejsze. On się nad tym nie, nie pochyla w taki sensacyjny sposób, żeby to tak czytelnika epatować tym okrucieństwem. Nie. On o tym wspomina, to jest dla niego ważne, bo to jest ważne dla niego w kontekście, do czego pacjenci są zdolni, co oni mają, co oni uczynili. A wiecie, jeżeli ktoś uczynił coś raz, to albo często wielokrotnie, to znaczy, że jeszcze raz może też uczynić, czyli będąc w środowisku takich osób, które mają na swoim koncie określone działania, no to musi, trzeba zachować określoną ostrożność, no i też strategię, tylko jaką. On wchodzi w ten na ten oddział, pokonując mnóstwo jakichś tam bramek, systemów zabezpieczeń, taki jest w tym zagubiony, ponieważ pierwszy raz podejmuje pracę na takim akurat oddziale. I jestem bardzo zagubiony i jak się tak tam pojawia, to patrzy na ty, tych wszystkich ludzi, wyłania się wielki człowiek z rękami jak, zwisa, jak szynka, tak mniej więcej jest opisane, z napisem na czole piekło. I leci z krzesłem na jakiegoś tam innego typa, e, uderza go tym krzesłem w głowę, e, robi mu dziurę i tamten upada i e, wylewa mu się substancja mózgowa. Więc, e, no i ten lekarz na, na, na dzień dobry, na wejściu, na, na, na rozpoczęcie pracy ma taki widok. No, musicie przyznać, że jest to cokolwiek szokujące. Więc tak, to jest istotne, jakiemu się to ten yy, dzień pracy i ten rok, bo on chyba tak, rok z, z tej pracy mm, opisuje, jak mu się to zaczęło. Mm, dodatkowo, że to jest psychiatra, bo to jest ważne. To, to w ogóle wszystko jest na faktach. No i on jest rzeczywiście lekarzem, yy, psychiatrą. To, że psychiatra pisze, bo to nie jest moja pierwsza książka, którą mm, pisze psychiatra, więc tu trzeba zawsze tak troszeczkę uważać. To nie, znaczy, nie zawsze znaczy, że tak zawsze jest, ale może tak być i w tej sytuacji myślę, że jest. Yy, wiecie co, psycholo- psycho- psychiatrzy z tymi yy, książkach, z którymi ja się spotkałam, to nie są osoby, które będą się tam przechwalać, będą pyszałkowate, tak wprost, albo będą się tam yy, rozpisywać w roli bohaterów, że tak, wszedłem tam do tego, na ten oddział, do salonu, drzwi się rozło- otworzyły, tam się pojawia taki, wiecie, jak w tych westernach, cień w, w, ka- w kapeluszu tutaj z pistoletem, yy, yy, I, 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 i już wszystkich tam poustawiał, wszyscy wiedzieli, jak, jak mają chodzić, bo doktor Seager przyszedł. No, zupełnie tak nie było i psychiatrzy najczęściej, z tych co ja czytam, się ta, w tej, w tej roli nie, nie stawiają nigdy, nigdy, nigdy. Dlatego, że oni opisują siebie jako prawdziwego człowieka. No, może, oczywiście przez pryzmat swojej tam wizji, ale jako prawdziwego człowieka. Więc co się dzieje dalej?
Doktor zostaje tam właśnie w tej sytuacji z krzesłem uderzony, upada, uderza się w głowę, ma dziesięć szwów, wraca do domu, w ogóle szok, yy, boi się, nie wie, czy do tej pracy wrócić, no ale jednak wraca, no bo to pieniądze, poza tym, no tak głupio, w sumie, yy, no dobra, wraca. Ten cały oddział, który, który, bo tam jest jeszcze psycholog z nim zatrudniony, ten psycholog jakoś się tak dosyć szybciej adaptuje. Yy, więc mamy już yy, dwie postawy, no nie to, że bardzo różne, ale inne troszkę postawy adaptacyjne. Yy, no i przede wszystkim ci starzy pracownicy o, o dłuższym stażu yy, bardzo yy, tak opiekuńczo podchodzą do tego yy, doktora, do Stevena Seagera. Yy, bardzo mu pomagają, yy, co znów chciałabym tak, yy, po pierwsze podkreślić, yy, że wracając do tego psychiatry, Psychia- że po prostu opisuje to osoba, która jest zawodowym psychiatrą, więc opisuje siebie jako zwykłego człowieka, który biorąc pod uwagę całą tą sytuację, która go spotkała, ma prawo być w stanie osłupienia. A w psychiatrii nazywamy to, nazywamy, ja nie jestem psychiatrą, ale nazywa się stuporem, stupor. Więc e, można być takim osłupionym, zapomnieć języka w gębie, e, e, być takim niegramotnym. No można, można być. I e, wielu m, czytelników w recenzjach zarzucało temu, tej, w tej książce to, że ten lekarz to w ogóle jakby lekarzem nie był, że tam się plącze po tych korytarzach i... Mm, Tak, tak, bardzo dużo jest opisywanych y, właśnie takich sytuacji tego, mm, tego stuporu, że on jest taki mm, rozbity. Zarzucane jest też w tej książce, że nie ma jakichś głębszych y, rozmów y, z tymi pacjentami, że y, y, no właśnie opisu przy, studium przypadków i tak dalej. Mnie się wydaje, że po pierwsze, ja tę książkę po prostu znalazłam na Storytelu, spodobał mi się tytuł i no i ja po prostu zaczęłam słuchać, czyli absolutnie nie, nie wiedziałam, co wydawca napisał o tej książce, nic, żadnych zachęt, żadnych recenzji, żadnych tych... Yy, nie, nic, nic, po prostu, po prostu ją zaczęłam słuchać. Yy, skonfrontowałam to z moją wiedzą, z moim doświadczeniem, jakimiś moimi refleksjami, a dopiero później, teraz przygotowując się do tej recenzji, zaczęłam czytać o tych zarzutach, więc wydaje mi się, że po prostu każdy ocenia tę książkę z innej perspektywy i myślę, że dużym błędem, dużym takim, takim mm, błędem wprowadzeniem w błąd czytelników było właśnie mm, e, zachęcanie do przeczytania tej książki, że to będą jakieś historie właśnie e, zbrodniarzy wojennych i tak dalej, i tak dalej, bo my tego nie wiemy tam. Owszem, są e, zbrodnie masowe i tak dalej, to znaczy przestępcy, ale, mm, ale my tego tak do końca nie wiemy, ponieważ to nie są, e, nie, nie są żadne opisy e, przypadków poszczególnych.
Mm. I, dla, i wracając do tych właśnie braku głębokich rozmów yy, i braku leczenia. Teraz chciałabym jeszcze mm, odnieść się do takich zarzutów w tych ym, recen- recenzjach, y, że y, tam nie, nie ma pokazywanego leczenia. Faktycznie nie ma. Natomiast jest opis, gdzie doktor Seager występuje jako biegły sądowy specjalista w sprawie właśnie tego typa z piekłem na, wytatuowanym na czole. I on tam opowiada, na czym polega przetrzymywanie więźniów, pacjentów właśnie na tym oddziale. Nie na leczeniu, nie. I dlatego może nie ma tam opisu terapii. Poza tym, z tego co zrozumiałam, to doktor Seager jest lekarzem, a nie terapeutą, więc nie prowadzi terapii. Dodatkowo, być może część z Was wie, a jak nie wie, to już będzie wiedziało, że ja jestem z, z wykształcenia pedagogiem resocjalizacji. Czyli to nie jest taki pedagog nauczyciel, pedagog od mm, delikatnych spraw, tylko taki mm, patologii po prostu. Więc mm, z mojego, w oparciu o moje skromne doświadczenie zawodowe, wiem, że pewnych tematów e, w określonych sytuacjach nie należy poruszać. Coś, co mogłoby być mm, prowokujące, nie należy, nie należy tego robić. Mając takie nagromadzenie przestępców, którzy są no, niezbyt poczytalni i skorzy do agresji, to w takich, to Seager opisuje takie zwykłe rozmowy, ale dostrzeżcie, że one nie mają nigdy, one są bardzo zachowawcze, one są bardzo takie delikatne i on zawsze pilnuje, pamięta i pilnuje o swoim, pilnuje swego bezpieczeństwa. Pamięta, żeby emocje wytłumiać i, i zawsze mieć jakie, jakiś manewr, manewr do opuszczenia czy miejsca, w którym rozmawia. Ponadto wszyscy pracownicy mają specjalne pasy sygnalizacyjne, że jakby się coś działo, to, to włączają ten pas i jest cały alarm na cały oddział i szpital i wszyscy lecą na pomoc i często są te alarmy u, um, włączane. Tak, także no, wiedząc o tym, myślę, że to też dlatego tam się nie pojawiają jakieś głębsze rozmowy. W tej książce też nie ma takiego epatowania przemocą, takiego u, u, uwodzicielstwa, co się często zdarza. Pewnie gdyby to pisał pisarz, to pewnie by próbował tego czytelnika uwieść na przemoc, co nie wzbudzałoby mojego szacunku, chociaż może by mi się fajnie czytało. Natomiast tutaj właśnie nie. Bardzo mi się podoba, bo ta książka jest po prostu mądra i mm, pokazane jest, z czym muszą się pracownicy, pielęgniarze, terapeuci mierzyć, z jakim kalibrem niebezpieczeństwa. Na, jakby sytuacja kobiet jest też inna i mężczyzn jest też inna, no bo one są narażone na jakieś tam molestowanie, no nawet nie molestowanie, no to tak, no bo jakieś nie, nieprzyjemne rozmowy czy prowokacje, które muszą ignorować, no bo znów no trzeba tłumić emocje, tą atmosferę emocjonalną studzić. Co w tej książce jest nudne? Tak, rzeczywiście nudne są opisy meczu. Ale no, tak jak mówię, są. Natomiast z drugiej, yy, trzeba przyznać, że wtedy poka- yy, pokazani są yy, i pacjenci, i, i yy, pracownicy, i pacjenci z, z różnych oddziałów, jakiejś takiej yy, trochę normalności, na tyle ile się da. To, że jest im stwa- stwarzana taka okazja do normalności, że to nie jest tylko taki mm, oddział, taka yy, przechowalnia. I dzięki takim właśnie sytuacjom typu mecz, typu zorganizowanie jakichś y, okoliczności świątecznych, Halloween, czy jakieś e, imprezy, że można sobie potańczyć, e, wtedy kobiety z mężczyznami, pacjentki z pacjentami mogą sobie potańczyć, to dzięki nim, tym wydarzeniom i wielu innym można zobaczyć tych pacjentów nie tylko jako zwyrodniałych przestępców, ale po prostu zwyczajnych ludzi, którzy mają też drugą osobowość. Także ten y, straszny człowiek y, z napisem piekło to, był, to miał też i dobrą y, stronę i on potrafił i porozmawiać i ratować y, życie, pomóc w resuscytacji jakiegoś pacjenta. Także y, to wszystko jest takie bardzo skomplikowane. Także ja Wam proponuję przeczytać tę książkę, a przede wszystkim najbardziej posłuchać, bo mnie się podobał lektor. Naprawdę lektor mm, to jest ogromną wielko- wartością dodaną w tej książce i serdecznie Wam polecam audiobook, bo naprawdę świetnie się słucha. Także mm, Ja jestem książką, mm, no, zachwycona to może bez przesady, ale rzeczywiście myślę, że tak w punktacji daję jej śmiało mocną ósemkę. No bo jeszcze, jeszcze to, co chcę powiedzieć, to ten, wrócić do tego wątku finansowego, bo tam jest dosyć mocno on porusza, poruszony, czyli tak, brak odpowiedniego finansowania na psychiatrię. No to to w Polsce tak samo jest bardzo dużym problemem. Brak takich rozwiązań i finansowania ludzi, którzy są chorzy, zanim jeszcze i, i potencjalnie mogą popełnić postęp, przestępstwo, zanim jeszcze je popełnią. Serdecznie Wam dziękuję za poświęcony czas i uwagę spędzony na kanale Czytamy Razem Książki. Mam nadzieję, że Wam się recenzja podobała. Jeżeli tak, to proszę Was, zostawcie mi kciuka w górze, zasubskrybujcie ten kanał yy, i napiszcie, czy, yy, o, napiszcie mi, yy, czy znacie jakieś książki o psychopatach, bo wiem, że trochę ich jest, które polecacie, które nie. Czy czytaliście też właśnie tę, którą Wam zrecenzowałam, Stevena Seagera, czy jesteście zainteresowani, czy tak yy, nie, niekoniecznie. No, także jak y, znacie jakieś książki o psychopatach, to mi napiszcie, będę bardzo wdzięczna i ciekawa. Także pozdrawiam, trzymajcie się zdrowo. Pa, pa!